Cześć. Na początek chciałbym was ostrzec, że ta piosenka kompletnie rozwali wasze mózgi, więc może lepiej już idźcie. Ja pierdol, w co ty tu robisz? Wszystko zaczęło się od tego, że się upiłem, prawda? Podchodzi do mnie jakiś palant i mówi: kurwa, daj mi dwa złote. Jest pojebany.
Więc wyciągam dukaty.
Przypierdalam mu z flachy i mam zawiasy.
Pięć lat! Po tym incydencie miałem trzynaście lat i zjadł mnie rak, więc drogie dzieci, nie palcie tyle kraksu. Żartowałem siedząc w płaszczu. Dwie sekundy później rozjebałem kaptur. Dwie sekundy później zdjąłem kondona bratu.
Mówili, że Durex to porządna marka, ale ojciec mojego dziecka chyba zostałby nimfą.
Rozjebane szklanki, potłuczone fanki, przeruchane klamki. Czekaj, czekaj, coś tu nie gra. Rozjebane klamki, potłuczone szklanki, przeruchane fanki, zajebane Nike na czarnej koszulce. Białe plamki na czarnej koszulce, białe plamki.
Trzy tygodnie później dowiaduję się, że jestem dziadkiem.
Czekaj, co do cholery, nawet nie mam dzieci.
W sumie przynajmniej więcej będzie alimentów do płacenia.
Faza mocna, pieprzony bas. Faza narkomana, co ja robię? Zachęcają cię, żebyś to przełknął. Do czegoś zmierzam, te rymy są bardziej pojebane niż syn papieża. W końcu papież nie ma syna. Ogarnij się! Rozjebane szklanki, potłuczone fanki, przeruchane klamki. Czekaj, czarnej kosztu nie gra. Rozjebane klamki, potłuczone szklanki, przeruchane fanki, dojebane Nike na czarnej koszulce, białe plamki na czarnej koszulce, białe plamki.
Nie było szczęśliwego zakończenia, bo jak wstałem, to się zesrałem. <laughs> Haha, beka.
Kurwa, nie? Serio? To samo się stało mojemu dziadkowi, upadł stopami na chodnik, stanął na browling, broke. Co za piękny dzień, chyba muszę skoczyć z mostu, żeby nauczyć się latać. Mama wyrzuciła mnie z gniazda, kiedy miałem jeszcze jednego brata, którego ruchała dziwka i powitała krata, zabrała eratę kraka zapisy, chuja okrzcimy.